Kowalczyk, proszę. Halo?
Halo, halo, panie Adamie, nie przeszkadzam panu?
No. Nie, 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 proszę, jestem w domu teraz, siedzę sobie przy komputeru.
E, Z tej strony <clears throat> Bednarski Marek, ja odzwonię do pana w sprawie zgłoszenia.
Kto?
Bednarski Marek, ja odzwonię do pana w sprawie zgłoszenia, które pan podał nas w reklamie inwestycji, chodzi o dodatkowy zegar- zarobek.
No.
Zgadza się?
Dodatkowe za darmo?
No nie.
Ale co?
Inwestowanie po...
Jakie inwestowanie?
No podał pan swoje dane u nas na reklamie inwestycji.
No tak. No tak, tylko pytam się, jakie inwestowanie, bo ja nie wiem, co to jest. Już pan wie.
No, inwestycja polega na tym, że musi pan włożyć jakiś jeden kapitał, dostać większy, na te różnicy zarobić. Powiedzmy, tam kupuje pan jabłko za pięć złotych, sprzedaje pan jabłko za dziesięć złotych, no na te różnice cenowej pan zarabia.
Czyli to jest jakieś, czy to jest jakieś sadownictwo, tak? To jest inwestycja w sady?
No, no, <laughs> no, coś, coś w tym stylu, wie pan.
W co? Jezu, jak pan duka potem.
Coś w tym, coś w tym stylu, panie Adamie.
No. Ale to są warzywa i owoce, czy co to jest? Bo mówię panu, no ja nie wiem, tam w reklamie zero szczegółów, zero konkretów, w ogóle nawet nie wiem do jakiej firmy. Pan dzwoni do mnie z tym ukraińskim akcentem, też tam niewyraźnie pan mówi. W co my inwestujemy?
A dlaczego z ukraińskim, przepraszam?
No a jaki pan? No przecież pan słychać, że to jest ukraiński akcent jakiś, z Ukrainy pan jest. A skąd pan jest?
Ale, ale skąd ma pan taką informację, powiedz?
No. No przecież słychać, że pan duka, duka tak, tak gada, tak się męczy po polsku jak typowy Ukrainiec.
Czyli dużo pan, dużo pan z Ukraińcami rozmawia?
No nie, tylko tego jest teraz w Polsce wszędzie pełno, nie? Jak, jak tam dzwonię, wie pan co, no wszędzie wie pan co, dzwonię, idę do Żabki, tam mów.
Ale w Polsce gdzie? Ale w Polsce gdzie? Nie rozumiem. No ale wszędzie, ale wszędzie gdzie, no.
No ale pan nie drze ryja, już panu tłumaczę spokojnie, niechże pan nie drze tego ryja niemiłego ukraińskiego. No mówię, że idę do Żabki i ta Ukrainka tam gada po tym ukraińsku. Zamawiam pizzę i to samo, ten sam ukraiński akcent jak pan i mówi, że Ukrainiec odbiera.
Ten sam, ten...
Przywozi mi, przywozi mi Hindus, przywozi mi Hindus Chińczyka i, i, Ukra- i patrzę, patrzę, Hindus, patrzę, a gada po ukraińsku.
Ciu. Ciu.
No powiem panu, masakra.
Sameł, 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 to już...
Dzwonię, dzwonię do firmy inwestycyjnej, ale spokojnie panie, ja teraz mówię, pan zamknie ryja na chwilę. Dzwonię do firmy inwestycyjnej i dzwoni Ukrainiec. Dzwonią do mnie z drugiej firmy inwestycyjnej, dzwoni Ukrainiec. Dzwonię do trzeciej firmy inwestycyjnej, Ukrainiec. Dzwonię do mojego ojca, no.
Panie Edwardziczku, pa, panie Edwardziczku, przepraszam, panie Edwardziczku, życzę panu miłego dnia, do widzenia, panie Edwardziczku.
No. Jestem Adam. No ale spokojnie, co milego, niechże pan mi powie, co to jest za inwestycja. Pan mnie chyba z kimś pomylił, ja nie jestem Edward. Halo? Halo, Artur?
Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam.
Z tej strony Paweł Szymański, doradca finansowy. Kontaktuję się w sprawie rejestracji na platformie handlowej Bota Bot. Chodzi o system automatycznego handlu.
Tak, tak.
Został pan dane do kontaktu, zgadza się?
Tak, zostawiłem dzisiaj te dane przez Facebooku na internetu.
O, super, panie Adamie, bo ja przede wszystkim kontaktuję się z panem, aby bardziej panu szczegółowo wytłumaczyć, jak to wszystko wygląda i pomogę panu wybrać najbardziej odpowiedni serwis.
Tak. To proszę. To proszę mi to wytłumaczyć, bo powiem panu, ta reklama, ja z niej nic nie zrozumiałem, to się zmieniały te cyfry, litery, wyskoczył ten WhatsApp, musiałem coś klikać.
Dobrze? Mhm.
Klikałem losowo cokolwiek, dalej wyskakiwało, powiem panu, no makabra, makabra, nic nie wiem, co to jest w ogóle, że się dużo będzie zarabiało, ale no wszystko skakało, ile pracuję, ile godzin mam czasu, czy miałem kupę dzisiaj, czy było zatwardzenie, po prostu masakra, rozmiar buta, ile mam pieniążków, czy mam dochód pasywny, czy nie mam.
I ja już...
Oczywiście, panie Adamie, przede wszystkim pan jest zarejestrowany, czyli zapisany na unikalny program, gdzie za pomocą robota, który jest oparty na sztuczną inteligencję, pan zarabia, czyli pan ma pasywny zarobek.
Tak? Kurde, robot. No.
A w ogóle pan mi podpowie, czy próbował pan kiedyś iść?
Nie, ja właśnie, ja nie mam jeszcze, nie, właśnie ja nie mam jeszcze pasywnego zarobku, ja bym chciał mieć.
No i właśnie, dlatego pan super, że pan do nas się zwrócił. Teraz ja panu krok po kroku wszystko wytłumaczę. Jak to wygląda, w jaki sposób.
Jaki krab? Ale co, co krab?
Panie Adamie, ja...
Tak? Pan mówił, że jakiś krab coś.
Słucham?
Jaki krab?
Jaki krat? Nie rozumiem pana.
No nie wiem, no pan powiedział, że jakiś krab po krabie.
Po krapie? W ogóle co to znaczy?
No to... No krab, to jest takie zwierzę, taki jak rak, tylko krab. Coś pan powiedział, że coś krab. Czemu się pan rozłączył? Halo? No? Panie Adamie?
Halo, halo, bo coś nas...
No?
Roz...
No.
Pana przerywa cały czas. Słyszy mnie pan?
Tak, ja się przestraszyłem po prostu, że pana rozłączyło jakaś nie wiadomo co. Powiem panu, kiedyś dzwonił do mnie też inny Ukrainiec. Też go rozłączyło nagle w pewnym momencie masakra po prostu, powiem panu.
Nie, panie Adamie, nie, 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 bo po prostu chyba pan ma e, słaby zasięg, dlatego nas rozłączył.
Zaciąg?
Panie Adamie, zrobimy, zrobimy,
Zaciąg jest dobry. Niech pan mnie zorientuje. Pan poczeka. Jeszcze, je, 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 jeszcze raz, niech pan mówi. Bo powiem panu, była tragedia, tam zaczęło dziecko na mnie krzyczeć, że kupę zrobiło na podłogę po prostu, a mamy nie ma w domu teraz i powiem panu masakra. Ja powiedziałem, że zostaw tą kupę, zostaw tą kupę, później posprzątamy, bo teraz inwestuję. Proszę mówić. Co to jest w ogóle za zaciąg?
panie Adamie,
Tak?
panie Adamie, jeżeli mi pan pozwoli, to ja panu tłumaczę.
No?
W ogóle pan mi podpowie, czy posiada pan,
No to niech pan tłumaczy. Czy co posiadam?
czy posiada pan, no panie Adamie, proszę nie przerywać.
Ale czy, ale czy co posiadam?
Czy posiada pan,
No nie. Co posiadam? No to proszę się pytać, bo ja nie wiem, co, o co panu chodzi. Czy co posiadam?
to pan posiada, no panie Adamie, pozwoli mi pan ukończyć moje zdanie, panie Adamie.
Co? No to proszę, tak, niech pan mówi, niech się pan nie stresuje. Proszę powiedzieć, co posiadam.
Panie Adamie, czy pan w ogóle posiada jakiekolwiek doświadczenie? Próbował pan kiedyś inwestować? Czy to są u pana pierwsze kroki?
Pierwsze chyba. Znaczy powiem panu, ja kiedyś inwestowałem.
Rozumiem. A panie... Tak, a jak dawno temu to było?
No, trzy miesiące temu, tylko to był ukraiński analiz i to było oszustwo, a nie inwestycja, powiem panu, tak sumarycznie.
Mhm. Rozumiem. Rozumiem, panie Adamie. A powie mi pan w ogóle, od jakiego czasu pan się interesuje tym tematem?
No wie pan co, no z trzydzieści minut. No jak wypełniałem ten formularz na internetu, na Facebooku, no to znowu się zacząłem interesować, bo wcześniej to się nie interesowałem, bo tamta firma miała robota. Wy też macie robota?
My mamy sztuczną inteligencję.
No to widzi pan, no to ci oszuści, no, no to tak jak ci oszuści dokładnie.
Mamy możliwość inwestować. My mamy możliwość inwestować.
A ile macie rynków finansowych?
Panie Adamie, my mamy możliwość inwestować i w sposób ręczny, i za pomocą analityka, i za pomocą sztucznej inteligencji.
No, no to tak samo jak oszuści.
Mamy ponad półtora...
To oni też mieli, oni mieli robota i anala. I to jest system automatyczny i ręczny był, też z analem doradcą. No to widzi pan, to ci oszuści tak samo właśnie inwestują jak wy, w sensie, że się tak podszywali pod prawdziwą firmę i się dałem oszukać. Ale powiem panu teraz, nazbierałem znowu pieniądzorów i, i chcę to się odbić, odkuć, przekuć i przebić. Niech pan mówi w takim razie. I co ten robot robi?
Rozumiem, panie Adamie, powiem panu taką e, rzecz, tak?
Tak?
Bo pan ma dostęp do ponad półtora...
Ale co? Co mam?
Pan ma ponad...
Co mam?
Pan ma dostęp do ponad półtora tysiąca aktywów, tak?
Nie, nie mam. Nie mam, proszę pana.
Czyli różne takie...
Znaczy ci oszuści mi tak obiecywali, ale to nie miałem tego i już tego nie mam dostępu. Tylko tak jak mówię, to było oszustwo, więc ja teraz nie mam tego do tego dostępu.
Ale panie Adamie, panie Adamie, popro, proszę nie porównać tą firmę, tak, gdzie pan stracił pieniądze z dobrą firmą.
To tak? Tych oszustów do was.
Ja panu teraz tłumaczę panu, w jaki sposób to odbywa się w prawdziwy sposób.
Wiem.
W jaki sposób będzie pan zarabiać.
A pan jak ma na imię? No?
Paweł Szymański.
Panie Pawlu, a z której firmy w ogóle pan do mnie dzwoni?
Ja panu oddaję,
Bo pan nawet nie powiedział, skąd pan dzwoni. Ci oszuści też tak nie mówili długo.
czyli powtórzy pan ostatnie zdanie, bo nie usłyszałem pana pytania.
No powtórzę, mówię, że się pytam, bo pan nie mówił. Skąd pan dzwoni do mnie w ogóle? Bo pan tak jak ci oszuści też tam nie mówi, skąd dzwoni.
No ja panu, panu powiedziałem, czy pan zarejestrował się na platformie handlowej W T Bot.
No na platformie tak, no ale pan nie powiedział, z jakiej firmy pan dzwoni.
Ja jestem doradcą. Firma się nazywa Space.
No to widzi pan, no to pan nie mówił. No to mówię, że pan nie mówił, a pan mówi, że nie mówił, mówił, nie mówił. Firma jak się nazywa?
Space.
Spej czy gej?
Space.
Spej. I to jest polska firma czy ukraińska?
A czemu pan myśli, że to jest ukraińska firma?
No bo tamta była też ukraińska i pan ma ten akcent też taki.
Myśmy się...
Pan jest w ogóle też z Ukrainy, nie?
Ale panie, panie Adamie, panie Adamie, dlaczego pan porównał cały czas poprzednią firmę, panie Adamie?
No bo wszystko wy na razie tak samo macie jak oszuści, powiem panu do tej pory. Oni też mieli robota, call managera, tych rynków finansowych kilka, system automatyczny. A jaka jest u was minimalna kwota?
Ale panie Adamie, dla... No ja pana nie rozumiem.
Ale niech się pan nie denerwuje, spokojnie. Ja tylko szukam po, po porównań.
Panie Adamie, ja, nas, ja jestem wylosowany. Panie Adamie, wysłucha mnie pan.
No.
Przykładowo, jak pan pójdzie sobie do sklepu, tak? I pan przykładowo, no ja do przykładu tylko mówię.
Tak?
Pan kupi sobie zepsute mleko. No tak się stało, że był jakiś pracownik nowy, tak, który nie zostawił to w lodówce, tak, na otwartym powietrzu.
No. Albo, albo krowa była stara.
I pan przychodzi do domu, przychodzi do domu pan, tak, i no niestety to jest zepsute mleko, tak?
No. No to przynoszę i oddaję mleko.
No niestety, tak.
No to wie pan co, idę do sklepu, spuszczam w pierdol pracownikowi i wymieniam na nowe mleko.
Ale wtedy, panie Adamie, panie Adamie, panie Adamie, ale panie Adamie, ale wtedy, panie Adamie, ale wtedy to nie znaczy, że każde mleko jest zepsute, tak?
Tak? Tak? No nie.
Że Pan będzie cały czas kupować mleko.
Ja wymieniłem, ja wymieniłem na to dobre mleko, jak miałem kiedyś takie zepsute.
Ale pan wtedy, panie Adamie, panie Adamie, wtedy jak pan kupuje mleko, to pan nie mówi, że przykładowo pan wchodzi do sklepu Żabka i pan mówi, a wie pan co, a ja kiedyś kupowałem w Biedronce i to było zepsute, a u was też jest zepsute mleko, tak?
Tak? To, to ja miałem, proszę pana, tak samo.
Bo u mnie też było takie samo mleko.
Powiem panu, ja to zepsute mleko właśnie miałem w Biedronce. Pan też miał w Biedronce zepsute mleko? To może jakąś serię mieli zepsutego mleka w Biedronce. Zresztą wie pan, ta Biedronka, tam dużo Ukraińców pracuje, to nie mogli zepsuć to mleko. A gdzie pan, gdzie pan, kiedy miał pan to zepsute mleko? To może mieli jakąś serię zepsutego mleka. Ja miałem dwa tygodnie temu, a pan?
Ale panie Adamie, ja nie rozumiem.
Tak?
Będziemy o konkretach rozmawiać, bo pan cały czas mnie przerywa.
No ja bym chciał o konkretach, a pan mówi o zepsutym mleku z Biedronki.
Ja panu chcę nadać informację.
No to niech mi pan nada, a pan mówi o mleku.
No, pan...
Wie pan co, ja chciałem inwestycji, a nie mleko, ja już mleko mam.
No jeżeli pan nie będzie przerywać, jeżeli pan nie, nie będzie przerywać, to ja panu nadam informację. Pan cały czas mnie przerywa.
No ale to panie Adamie, panie, panie Czesławie, ja nie przerywam panu, ja słucham pana, a pan mówi o mleku zepsutym z Biedronki.
Pan, pan... No a teraz pan co zrobił? Co pan teraz zrobił?
Która?
Nie przerwał moje zdanie?
No ja mówię, że ja pana słucham. Ja pana słucham. Ja się pytałem, skąd jest ta firma? To jest polska, ukraińska czy jakaś, jakaś międzynarodowa?
Polska firma. Polska firma mieści się w Warszawie, tak?
To...
Oczywiście my jesteśmy firmą międzynarodową.
Dobra, to niech pan może, wie pan co? To niech pan, panie Przemku, poda mi może N I P albo Regon spółki. To ja se sprawdzę, co to jest, bo powiem panu, ci oszuści to mnie tak wtedy wkurzyli, że masakra. Niech mi pan...
To jest między... Jeżeli pan... Panie Adamie, to jest międzynarodowa firma, tak?
Tak? No wiem, niech mi pan poda Regon spółki.
Zarejestrowana w Singapurze. Ja panu mogę podać numer spółki, bo my nie potrzebujemy...
No to niech mi pan poda Regon spółki. No to przyja... Ale proszę pana, pan nie jest jakiś przytrzymany intelektualnie, jak ten ukraiński oszust. Niech mi pan poda Regon spółki, mówię. Albo N I P.
Panie Adamie, pan mnie słyszy czy nie?
No ja pana słyszę.
Panie Adamie, pan mnie słyszy?
A pan mnie słyszy czy nie?
My jesteśmy...
A proszę pana, to jest, jeszcze raz, ta firma Gay, Slay, to to jest, ale spokojnie, teraz ja mówię.
Panie Adamie, my jesteśmy spółką, ale proszę...
To niech pan mnie teraz posłucha, ja mówię. To jest Polska, ale spokojnie, ale, ale czemu mi pan przerywa teraz?
Ale dlaczego pan mnie cały czas przerywa? Pan dlaczego cały czas przerywa?
Teraz jak panu nie przerywałem, to proszę mi nie przerywać.
Pan mnie przerywa.
Nie, teraz ja pan, pan mi przerywa.
Pan mnie cały czas przerywa, pan mi nie pozwala coś panu powiedzieć.
No to ja mogę teraz mówić, czy pan mówi teraz?
Panie Adamie.
To zróbmy tak, ja zadam pytanie, pan odpowie, później ja panu nie przerwę, a później pan mi poprzerywa, dobra? To mam pytanie, to jest polska firma, tak? To, to proszę mi...
Tak? Międzynarodowo zarejestrowani jesteśmy w Singapurze.
No to przed chwilą pan powiedział, że to jest polska firma. Widzi, pan tak kręci jak ten oszust z Ukrainy.
No mieścimy się w Polsce. My mamy, my mamy swoje, tak, biura prawie w każdej y, kraju, tak? Mamy w Anglii biuro. Może pan pojechać do biura do Londynu, przykładowo.
No. A macie w Somalii?
W Somalii to tylko piraci są.
No ale no to widzi pan, to mówi pan, że w każdym kraju macie, a w Somalii nie macie.
Ja, a ja powiedziałem prawie w każdym, tak? A jeżeli pan usłyszał.
A na Ukrainie?
Nie mamy.
No to widzi pan, to ja wymieniłem dwa kraje, już w dwóch nie macie. A w Czadzie?
Mamy.
A jaki macie adres w Czadzie w biura?
Dobry czterdzieści.
Jaki?
Jest taka ulica tam. Dobry.
Eee.
To był jej kiedyś pułkownik Dobry się nazywał.
No ale widzi pan, ja tu normalnie chcę z panem pogadać, jak, jak z normalnym inwestorem inwestycyjnym firmy, a pan jak debil się zachowuje, się pan rozłączył jak debil.
Dobry czterdzieści.
Masakra, no debil. No. O!
Tak, tylko proszę mi powiedzieć, jak pan ma na imię, bo tu pan zapisał Hermegunda Owsik przy rejestracji.
A nie, bo to żona może, żona mogła wypełniać. Ja mam Czesław Owsik, jestem mężem. Tylko żony nie ma, bo to jest mój numer.
Aha, a jakie... A jakie pan ma imię?
Ja mówię, że jestem Czesiek, Czesław, Czesław Owsik. Mąż Hermegundy, ale Hermegunda jest teraz w prosektorium. Sanat, Jezu, sanatorium.
Aha.
Prosektorium, pomyliłem się.
Dobrze.
Sanatorium.
Ja pana nie za bardzo słyszę, bo pan chyba jedzie samochodem, tak?
A po... Nie, proszę pana, ja jestem człowiekiem, nie jestem samochodem. Proszę mówić.
<laughs> Nie, ja... Ja mówię, dobrze.
Tak? Ale ja mam hybrydę, to to cicho.
O, oś, Owsik, tak?
Wie pan co, to ja na prąd włączę, żeby leciało cicho nam, dobra? Żeby nam nie przeszkadzało, to ja na prądzie pojadę. Niech pan mówi w takim razie.
Dobrze. My jesteśmy międzynarodowym światowym brokierem.
Ale kto?
Udostępniamy dla naszych klientów.
Ja nie jestem. Może pan jest, ja nie jestem brokerem.
Ja mówię, ja mówię za nas, my jesteśmy.
No.
Pan mnie dobrze słyszy?
A. Tak, ja dobrze pana słyszę. Proszę mówić. Czyli pan jest brokerem, tak?
Tak.
Bo ja jestem normalnym człowiekiem prywatnym.
My jesteśmy... Mi- Dobrze, my jesteśmy międzynarodowym światowym brokierem.
No.
Udostępniamy dla naszych klientów wszystkie pięć rynków, które są na rynku finansowym.
A jakie to są rynki?
To są akcje, akcje, czyli papiery wartościowe, towary, takie jak gaz, złoto, ropa naftowa, srebro, rynek, walu- rynek walutowy, czyli różnego rodzaju pary walutowe, rynek crypto i indeksy.
No, akcje? Akcje. No wiadomo. Tak? Styropian, jarzębina, no. Tak? No ale to indeksy...
My zarabiamy handlując.
Ale proszę pana, ale rynek akcji i rynek indeksów to jest jeden rynek. Przecież pan nie jest debilem, to czemu pan mu rozdziela to na dwa? To jaki jest piąty?
Pięć rynków akcji, towary,
Nie, proszę pana, ale akcje, indeksy... Ale proszę pana, akcje, indeksy to jest jeden rynek. Przecież pan nie jest debilem, pan jest międzynarodowy broker. To pan nie może mówić, że to są dwa rynki, przecież to jest jeden rynek. Przecież pan nie jest debilem.
to są dwa rynki.
A czym się one różnią?
Bo akcje to są papiery wartościowe, a indeksy to są inne.
A... No ale co to są inne? Indeksy są czego?
Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Jeszcze raz, jak Ukrainiec. Jeszcze raz. Pytam się, indeksy to są czego? Indeksy akcji, tak?
Indeksy akcji, ale akcje to są papiery wartościowe, a indeksy to są indeksy.
No to są indeksy akcji, przecież jest jeden rynek, proszę pana. Przecież rynek akcji jest połączony z indeksami. Jak akcje idą do góry, to indeksy idą do góry. Przecież pan nie jest debilem. Chociaż może pan jest. A pan długo pracuje już u tego brokera międzynarodowego? Bo pan się jak debil zachowuje. Przecież pan nie może być debilem.
Indeksy giełdowe to, to wskaźnik finansowy jest.
I, a indeksy można kupić, czy nie?
No jak nie można? Można.
I to ile kosztuje na przykład indeks jakiś? To jakie macie indeksy?
Różne indeksy są.
No to niech mi pan powie.
Ja panu pokażę na rynku.
No, a macie Pols...
Wejdę z panem na rynek, pokażę.
Wiem, spokojnie, panie, panie. Pan, pan jak miał na imię? Swietłan? Witalij? Nie, jak pan miał na imię?
Marcin.
Marcin. Panie Marcinie, pan jest z Ukrainy czy z Białorusi?
Z Mołdawii.
Z Mołdawii, okej, bo pan ma właśnie ten taki ukraiński akcent niemiły. Panie Marcinie, czy my inwestujemy na polskiej giełdzie?
Tak.
I jakie mamy indeksy na polskiej giełdzie? Niech mnie pan zorientuje.
Ja zaraz panu pokażę.
No to niech mi pan powie, a nie pokaże. Ja mówię, żeby mi pan powiedział, a nie pokazał. Pan nie jest debilem. Niech się pan słucha, co inwestor mówi do pana.
A za mnie robot handluje.
No ale to niech pan nie będzie debilem, tylko niech pan powie, jakie mamy indeksy w Polsce. Bo inwestor zadał pytanie, to niech pan odpowiada normalnie, a nie jak debil. Proszę o informację, jakie mamy indeksy w Polsce?
Dobrze, tak samo złoto, bitcoiny, kakao, ropa, to jak, to co się liczy?
Proszę pana, ale nie kakao, bo kakao, kakao to ma pan zamiast mózgu chyba.
To towary, prawda?
Pytam się, jakie mamy indeksy na polskiej giełdzie. Proszę mnie zorientować. No ale widzi pan, kakao panu mózg wyprało i się skończyło. I się nie zainwestowało kakao.
Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz, to ukraiński anal będzie miał biegunkę i zatwardzenie. A jak dasz subskrypcję, to może nawet i rakieta przyleci.